Dzisiaj zagramy w Shopping Cart Hero i tak, drodzy widzowie, jest to mały powrót na ten kanał, więc jeżeli się cieszycie, to zostawcie pod tym odcinkiem pięć tysięcy łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag powrót i oczywiście kliknijcie suba, aby być na bieżąco. A tymczasem gramy w Shopping Cart Hero, ponieważ szukam pomysłów na najróżniejsze gry i jako już robimy powrót na ten kanał, to stwierdziłem, że zagram w najbardziej nostalgiczną dla mnie grę i ją ukończę na jednym odcinku. I jest to oczywiście Shopping Cart Hero, czyli gra flashowa z dawnych, dawnych lat, której to musimy ulepszać nasz wózek sklepowy do granic możliwości oczywiście. E, a pytanie do was, widzowie, jest takie: jakie gry chcielibyście zobaczyć na tym kanale? To jest jakby moje standardowe pytanie e, dla was. Uuu, upgrade, ile mamy kaski? dwieście dolarków, okej. Możemy sobie kupić takie koło i możemy sobie kupić rakietę. Nie, możemy sobie dodatkowego człowieczka kupić. Dużo tych upgrade'ów z tego co widzę nie ma, więc to nie będzie jakoś specjalnie długi odcinek, ale głównie jest to odcinek taki właśnie z powrotu na ten kanał, więc drodzy widzowie, jakie gry chcielibyście zobaczyć na tym kanale? Napiszcie swoje propozycje w komentarzach, to na pewno mnie zmotywuje i pomoże mi, abym częściej tutaj nagrywał. Też jakby przestaliśmy nagrywać na ten kanał, ponieważ nie miałem zbytnio czasu i skupiłem się bardziej na głównym kanale. Teraz tego czasu mam minimalnie więcej, więc stwierdziłem, że czemu by nie, może zrobimy jakiś mały powrót. Odcinki postaram się, aby się pojawiały w miarę, w miarę regularnie, e, więc to od was zależy, tak na o, u, ale poleciałem. E, tak naprawdę, jakie byście chcieli zobaczyć tutaj gry, bo jestem ciekaw waszej opinii, bo też jakby to ma duże znaczenie, bo jak będę nagrywał jakieś gry, które wam się nie podobają, no to po prostu nie będziecie ich oglądać, więc y, pytanie do was, jakie gry chcielibyście zobaczyć? A tymczasem musimy ulepszyć nasz wózek. Na razie mamy tylko kółeczka, więc jakby nie jest to aż tak super dobrze, ale dobrze skoczyłem, teraz dobrze polecę i przydałoby się już jakąś rakietę kupić, ale z tego co widzę, to one trochę kosztują. Czy może właśnie chcielibyście jakieś tutaj gry flashowe, czy może jakieś przechodzenie gier Nintendo, tak jak za starych dobrych czasów, czy może coś zupełnie innego. Uuu, Rocket Jet, zdecydowanie to jest to, czego potrzebuję. Tylko pytanie, jak się tego używa, bo szczerze powiedziawszy nie pamiętam, czy to się automatycznie używa, czy też nie. O, wow, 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 ej, teraz to poleciałem całkiem, całkiem dobrze, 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 całkiem daleko. W ogóle są też kolejne części tej gry i zauważyłem, że dużo takich wersji mobilnych tej gry też się pojawiło, więc może też bym ją ograł. Nie wiem, tak po prostu losowo, loso, totalnie losowa, losowa, śmieszna gra do pogrania na, na pół godziny, żeby pogadać ze swoimi ukochanymi widzami, więc jakby jestem, ulepszam mój wózek do granic, nie wsiadłem! Oj, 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 dobra, teraz to, teraz to totalnie nie, nie polecę tak, jakbym chciał. Nie pamiętam, czy ta gra miała zakończenie, powiem wam szczerze, więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo nie grałem w nią chyba z, no, z milion lat, jakby nie patrzeć. E, triki można też wykonywać, tylko pytanie, jak się robi triki, co nie? siedemset kaski, no trochę za mało, musimy polecieć dalej. Dobra, run, biegniemy, biegniemy, pyk, pyk, pyk i tak, skakuj, pięknie i teraz leć.
Triksy, triksy, rób jakieś triki. Dobra, chyba nie mogę robić trików, na to wychodzi. Czy ja mam... Nie mam pojęcia, jak, jak robić w tej grze triki. Najwyraźniej yy, po prostu zapomniałem, albo jeszcze się nie da. Może control, może shift. Trzeba będzie to na pewno ogarnąć, yy, co sobie zaraz sprawdzimy. Dobra, zatrzymaj się ładnie tutaj. Nasz ziomeczku. Yy, styl, razy jeden. Pewnie też tutaj... A, tu mamy triki. No właśnie, teraz pytanie, czy chcemy więcej osób, czy triki? Superman. Up, left, down plus hold. Nie mam pojęcia. Up, left, down plus hold. No dobra, zobaczymy. Może się uda, może nie. Dobra, pyk i hops. Y, up, left, down plus hold. Jest, zrobiłem! Superman, udało się. <laughs> Nie mam pojęcia. Up, left, down i trzeba to po prostu przytrzymać te klawisze. A, tak to działa. Zdobyliśmy sto, więc za triksy plus sto dodatkowa kasa. Jak najbardziej nam się to przyda. E, możemy sobie teraz polecieć jeszcze raz. Patrzcie teraz, patrzcie teraz. To będzie, to będzie hit, to będzie hit. Pyk. I teraz tak. Pyk. Jest, Superman! Okej, okej. Tego nie pamiętałem. Tego nie pamiętałem, że coś takiego może się... I w ogóle nie zarobiłem kasy, czyli nasz ludzik musi przeżyć. Na to wychodzi. Dobra, dobra, dobra. Okej. Muszę zrobić Supermana, ale muszę zrobić go tak troszkę, że tak powiem, ostrożnie, żeby mieć pewność. Superman! Leć, leć! Nie, nie, nie. O, to musiało boleć. Nic ze mnie nie zostało. I znowu nie zarobiłem kaski. Dobra, dobra, musi się udać. Lecimy, lecimy po kasę, ponieważ ja muszę tutaj ulepszyć mój wózek do granic możliwości oczywiście. Jest, Superman zrobiony. Hops. I lądujemy. Spokojnie, spokojnie. Jeden trik mi wystarczy. W zupełności nie potrzebuję <clears throat> tak naprawdę więcej trików, tylko jeden. Aby oczywiście tutaj e, dolecieć dalej i zarobić więcej kasy. Dobra, mamy tysiąc trzysta. Mamy tysiąc trzysta. Maksymalne koła, czy może lepsze jetsy? To kupmy sobie jakiegoś tutaj ludzika. Czemu by nie? O, czyli tak, to jest y, up, left, down plus hold. No dobra, jakoś, jakoś zrobimy. Dobra, mamy tutaj dodatkowego ludzika, więc teraz powinienem w teorii, w teorii mieć większą prędkość. Wow, Superman! Rób Supermana! Jest! Dobra, udało się. <laughs> Haha. Okej, dobra, zrobiłem. Ledwo co, ledwo co, ale się udało tego Supermana tutaj zrobić. I nie wiem, czy ta gra właśnie miała zakończenie. To mnie najbardziej ciekawi. Czy tu było zakończenie jakieś, czy też nie? sześćset kaski. Hmm, tysiąc sto, dobra, jetsy. Jak mamy dwóch ludzików, no to potrzebujemy oczywiście lepszych dopalaczy, żeby polecieć dalej. Tak więc skakuję. Siup. Dwóch Supermanów, trzech Supermanów, czterech Supermanów. Ło, ej, zarobię chyba teraz tak dużo kasy. I w ogóle jak daleko poleciałem.
Wow, dobra, pięknie. W ogóle jest gra flashowa, zobaczcie, to jest, to jest tak prosta gra, tutaj nie ma nic. Mamy kawałek, kawałek ziemi, niebo i jakieś palmy i, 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 dwa, i dwa ludziki. To jest wszystko, to jest tak naprawdę, to jest tak naprawdę wszystko. Dobra, e, myślę, że kółeczka zdecydowanie nowe i sześć tysięcy. Uuu, dobra, potrzebujemy dużo, dużo kasy, żeby zupgrade'ować sobie ten wózek na maksymalny poziom, bo to jest mój cel oczywiście. Siup. Dobra, dobra, dobra i dobra. I jeszcze raz. Oj, oj, oj. No przedobrzyłem. Przedobrzyłem, przez co nie zarobiłem kaski. No niestety, no niestety. Tak to niestety bywa tutaj. I chyba straciłem, tak, straciłem sojuszniczkę. O, dobra, jeden, drugi, trzeci. Starczy, starczy. Zrobiłbym jeszcze czwartego, ale tego Supermana stwierdziłem, a, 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 to jest zbyt ryzykowne. Lepiej nie ma co tutaj y, ryzykować, bo wtedy bym znowu nie zarobił i wtedy byśmy byli niezadowoleni. Dobra, osiemset, mamy człowieczka, dobra. Czyli jak y, ja ją tracę, jak ona zginie, więc y, nie mogę do tego dopuścić, bo ona mi daje prędkość i to jest bardzo ważne. Jeden Superman, drugi, trzeci i czwarty. Dobra, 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 star, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie ma co się śpieszyć tutaj, nie ma co wydziwiać. Więc jeszcze raz, widzowie, przypomnę, piszcie swoje oczywiście propozycje gier na ten kanał. Jestem zagra- w stanie zagrać prawie we wszystko tak naprawdę, bo mój komputer już dobrze działa, więc bez problemów e, na pewno jakieś gry mogą się e, pojawić, jakie będziecie chcieli. Tylko nie piszcie Zelda, bo w Zeldę raczej nie ogram, bo ta gra, ta gra jest, ta gra jest akurat za długa, to od razu powiem, ale każdą inną myślę, że to już od was zależy. Zresztą zobaczymy, co napiszecie. Może będzie dużo komentarzy, może będzie mało. Ciężko powiedzieć, czy będzie duży odzew, więc wszystko się tak naprawdę tutaj e, okaże, bo będę czytał oczywiście. Jak tylko wstawię ten odcinek, to od razu czytam komentarze. Tutaj macie sto procent pewności, jeśli o to chodzi. A tymczasem mamy dwa tysiące. Nowy trik czy więcej ludzi? Więcej ludzików, zdecydowanie więcej ludzików. Okej, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Rozpędzamy się do granic możliwości, skaczemy i znowu skaczemy. Jeden triks, drugi triks, trzeci triks, czwarty triks. Zrobiłbym ten piąty, zrobiłbym. Zrobiłbym ten piąty. Ile metrów? W górę trzysta, a do przodu dwieście trzydzieści, czyli lecimy bardziej w górę. I za triksy czterysta. tysiąc czterysta. Ej, to już jest całkiem ładna, pokaźna sumka, tak naprawdę. Jakbym zrobił cztery, ale nie chcę tracić moich ludzi, to jest właśnie ten problem, że jak je stracę, to już wtedy, to już wtedy koniec. Raz, dwa, trzy i cztery. Stop. A mógłbym jeszcze, mógłbym jeszcze raz, ale nie, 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 nie ze mną ten numer, nie chcę tutaj ryzykować aż tyle. I polecieliśmy tak, może nie aż tak wysoko, nie rekord-, rekordowo, ale zrobiliśmy parę triksów, zarobiliśmy kaskę, więc mamy już yy, trzy tysiące. Dobra. Handstand, up, up, down. To wydaje się być łatwiejsze do zrobienia, czyli dwa razy do góry i w dół. Okej, zrobię kolejnego triksa. Aha, siu. Dobra.
Up, up, down. A, dobra, dobra, bo ja wciskałem trochę źle, ale dobra, dobra, nie ma się czym przejmować. To był pierwszy raz, czyli dwa razy do góry i w dół, dwa razy do góry i w dół. A ja wciskałem do góry, w dół, do góry, w dół, jakoś tak. Jakoś tak nie do końca tak to chyba miało działać. Dobra, tysiąc pięćset, mamy dwa tysiące dziewięćset. Brakuje mi jeszcze trzech ludzików i tego silnika, więc myślę, że szybko sobie to ogarniemy, bo to raczej nie powinno być jakoś specjalnie trudne. I hops. O! O! Nie, ten handstand jest trudniejszy. Zdecydowanie jest trudniejszy, ale, ale jest bardziej opłacalny. No, jest bardziej opłacalny z tego, co widzę. No, mógłbym się pokusić i z tego skorzystać, ale... No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tak zaryzykować. Hmm. No dobra, handstand, niech będzie. Ładnie i ładnie. Dobra. Nie, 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 kolejnego nie, nie, nie. Już takie miałem, już takie miałem, zrobię jeszcze ten trik, jeszcze ten triks i prawdopodobnie bym się wywalił i bym stracił troszkę progresu, więc byłaby lipa. Okej, mamy do, całkiem nieźle, tysiąc sześćset czterdzieści dziewięć zarobione, możemy sobie kupić najlepszy silnik i za sześć tysięcy full harem, będziemy mieli full harem ludzików, tak więc bardzo dobrze, tylko trzeba najpierw zarobić kaskę, tak więc pyk, okej, i siup, dobra, handstand, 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 ale teraz lecę, dobra, mogę nawalać triksy. Aaaa! O, dwie, oh my god, oh my god, było tak pięknie, ale pokusiłem się, pokusiłem się, teraz muszę sam polecieć, ale dobra, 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 nic straconego, nic straconego, wypadki przy pracy się zdarzają, dobra, pyk, pyk. Ej, czemu ty lecisz tak w dół? Chłopie, chłopie, co jest grane? Ale dobra, dobra, prawdopodobnie, nawet jak nie zrobiłem jakoś specjalnie triksów, to polecę tak daleko, że to i tak się opłaci i zarobię naprawdę dużo. Takie mam wrażenie. Jestem ciekaw, czy da się tę grę w ogóle ukończyć. Nie pamiętam, bo ja w to grałem, jak mówię, widzowie, z milion yy, tak naprawdę lat temu i pewności co do tego nie mam. Ale dobra, możemy sobie kupić to i mamy dodatkowego ludzika. Okej, spokojnie. Koleżanko, nie martw się, ja się wszystkim zajmę i polecimy daleko, polecimy w kosmos. Dobra. Dwa, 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 dwa. Dobra, stop, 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 stop. I widzisz, ja tu się znam na triksach. Ja się znam, ja się znam i nie ma co się martwić. W sumie mógłbym zrobić inny triks, ale nie, ten handstand jest najlepszy. Yy, najlepiej zarabia, więc warto się go po prostu nauczyć. Dobra, okej, i jeszcze sześć tysięcy dozbierać i mamy to zrobione. Okej, spróbujmy teraz y, po prostu nie, nie zginąć, bo to by było niefajne. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Stop. Nie chcę siedem. Nie chcę siedem w zupełności mi. Tyle mi w zupełności wystarczy tak naprawdę. Zarobimy, no, prawdopodobnie około dwa tysiące dwieście. Tak, dwa sto, dwa dwieście powinniśmy zarobić. Chyba że jeszcze jakiś mnożnik tutaj wleci.
Zobaczymy. trzy tysiące czterysta! Co? Dobra, dobra, dobra. To już jest prawdopodobnie nas, nasz ostatni skok. Albo przedostatni, bo na ostatnim będziemy mieli już full wszystko. Będziemy mieli dosłownie pełen harem. Dobra, dobra, dobra. Oj, było niebezpiecznie, ale dolecimy. Patrzcie, jak daleko. Rekord, rekord, patrzcie, to jest rekord. Chyba dalej czterysta trzydzieści? Ej, w sumie myślałem, że dalej polecę, szczerze mówiąc, a tutaj czterysta trzydzieści dwa, no tak nie do końca, ale dobra, nieważne. Full wszystko, full upgrade'y mamy, wszystko zrobione. Okej, tak więc lecimy. Rozpędźmy się maksymalnie jak się da. Siup i siup. Dobra. Wow, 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 kosmos, kosmos. I spadamy. Dobra, dobra. Pyk. Okej, idealnie, idealnie. Mamy wszystko kupione, więc jestem ciekaw, czy jest tu jakiś rekord, jeżeli chodzi o odległość. Może musimy stąd z tej wyspy się wydostać, albo, albo jakiś po prostu, albo po prostu pobić rekord. Dobra, to są upgrade. Dobra, ostatnia próba, zobaczymy, jak mi pójdzie. Postaram się tym razem polecieć jak najdalej. Siup, idealnie. Idealnie, dobra, lecimy. Bez żadnych triksów, po prostu rozpędzamy się przed siebie, żeby jak najdalej polecieć, jeżeli chodzi o prędkość. Pięknie. czterysta, nice, pięćset, oj, to jest, to jest istny rekord, sześćset. Okej, im mniej trików, tym tak naprawdę lepiej. Do tysiąca, dawaj, do tysiąca, damy radę, damy radę. osiemset, no nie, nie daliśmy rady. Wydaje mi się, że to będzie w nieskończoność, więc mamy ulepszony nasz wózek yy, do maksimum. To jest, to już jest granica możliwości ulepszenia tego wózka, więc widzowie, piszcie w komentarzach, jakie gry chcielibyście zobaczyć na tym kanale i co chcielibyście zobaczyć na tym kanale. A tymczasem e, żegnam się z wami i do zobaczenia. Idę czytać komentarze, bo pewnie właśnie teraz e, spamujecie.